Mocniej, niech ona za połowę przejdzie.
Szukasz klep. Klep! Z pierwszej! I jest supelek!
Nie daj! Wracamy, wracamy!
I z pierwszej dograj!
Dobrze, Dawid!
To już ładna akcja była.
Aj! Michał, nie do środka!
Jest tył szybciej! Nie masz tył! Nie w miejscu, szeroko!
Przemek!
Druga szybciej, szerzej.
Tam Przemek szeroko! Ale czemu skacze?
Wjeżdżaj, wjeżdżaj! Supelek za niego!
Nie daj się na...
Supelek za niego!
Brawo! Krzysiu!
I wejdź! Dograj!
Plecy!
O Jezus Maria, wstawaj!
Dobrze, dobrze!
Pierwszą akcję zagrali, zobaczcie, jak z pierwszej poszło.
Wszyscy wejdą, mamy tyle meczów, że spokojnie. Sześć meczy dzisiaj, dwa jutro, trzy jutro. Dobrze, dobrze, gramy jeszcze, jeszcze chłopaki, no! Ale zobaczcie, zostawiliście Michała samego z dwoma ludźmi! Michał tam skrzydło! Dobrze, dobrze!
Spokojnie pograj!
Ale walcz Bartek o piłę! Dobrze, i wyjazd Krzyś, wyjazd! Dobrze! Dobra, chodźcie na chwileczkę, szybciutko!
Chłopaki, jest wszystko, zrobiliśmy jedną dobrą akcję. dwanaście minut. Tutaj co zagraliśmy z pierwszej piłki, to żeś w końcu się supelek włączył. Wszystko jest źle. Przyjmujemy piłkę w miejscu. Przyjmij sobie piłę od razu tam, gdzie już chcesz ją wprowadzać. To wszystko trwa, chłopaki. To trzeba z takimi zespołami, jak będziemy grać dzisiaj, to trzeba niestety od razu przyjąć piłę. Słuchasz mnie czy nie? Tam masz się grzać.
W meczu pomiędzy Wartą Poznań i Sudowa Mariampole.
Trzeba od razu przyjąć piłę tam, gdzie chce iść, gdzie ją chce prowadzić.
Wynik trzy do jednego dla Warty Poznań.
Przyjmuję od razu w biegu, już głowa w górze, zagrałem i się dalej pokazuję, nie zatrzymuję się po zagraniu.
Bramki strzelali dla drużyny Warty grający z numerem siedem Dawid Sikora, z numerem dziesięć Jakub Kiełda i z numerem piętnaście Władysław Ojda, a dla drużyny Sudowa Mariampole Łukasz
Tak? Idę za plecy, tak jak teraz poszedłeś jedną akcję, to wróć. Jeszcze jakbyś z pierwszej tylko dograł. Grać z tej pierwszej piły dużo.
Piekutik.
I to trzeba się tak samo pokazywać.
Wynik do przerwy trzy jeden dla
Ciężko? Pierwszy składzik wychodzi.
Ostrołęka, wynik do przerwy dwa do zera dla drużyny.
Wiktor Żelazny.
Wyprzedź go! Tak jest! Wybij! Brawo! Wyjazd Przemek!
Graj, graj, Filip!
Druga strona aż się prosi! O, uderz!
Twoja, Olek!
No! Brawo, chodź od tyłu!
Graj, graj, Olek!
Z powrotem od tyłu. Szybciej druga.
I wróć tutaj.
I teraz szukacie klepy, trzy, trzech was jest!
Krzysiek, plecy!
Klepa!
Dobrze, wyjazd! Ale przyjmij piłkę, Przemek!
Krzyknij, Alan, bo stoisz, on ciebie nie widzi.
Bramkarz!
Alan, on ci powinien dograć, krzyknij, Alan!
Ale Kuba, nie lata jak farfocel w bramce!
Krzyknij mu, że chcesz piłę, on ciebie nie widzi, krzycz!
Tam, gdzie piła! Tam, gdzie jest piłka!
Ruszamy się, zaraz tu będzie znowu wszyscy wchodzą, po pół meczu będzie tu.
Podejdź do niego, bo musi być piła do przodu zagrana. Do przodu! Filip, wróć troszkę.
W meczu na boisku numer jeden pomiędzy Narwią Ostrołęka i Koroną jeden Ostrołęka wynik trzy do zera, a bramkę dla drużyny Korony na trzy do zera strzelił Alan Bednarczyk grający z numerem sześć.
Dobrze, graj! Wybij! Dobrze, tylko do przodu bardziej, Krzysiu! Liczymy, liczymy, Oluś!
Masz tył szerzej!
Filip, tu skrzydło lewe!
Na boisku numer jeden, przypomnę, grają drużyny Narwi Ostrołęka i drużyny Korony
Piotruś na prawo!
Zostań! To jest twój
jeden
Chodź, szukaj klepy
Filip!
Ostrołęka, a drużyny grają
teraz!
To jest twój Filip!
w następujących składach.
Chodź szeroko, Alan, szerzej!
Drużyna Narwi Ostrołęka
Zobacz!
Szerzej, Alan!
z numerem jeden Jan
Opuściłeś człowieka i nie wracasz w ogóle do obrony.
z numerem pięć Przemek Lebieł, z numerem osiem
Dobrze!
Jeden!
z numerem pięć Przemek Lebieł, z numerem osiem Hubert Parzyk, z numerem dziewięć Jakub Staśkiewicz, z numerem dziesięć Bartosz Kielak, z numerem jedenaście Dawid Orzeł, z numerem trzynaście Krzysztof Przyborowski, z numerem czternaście Patryk Wieczorek, z numerem siedemnaście Aleksander Piersa, z numerem dziewiętnaście Filip Falkowski, z numerem dwadzieścia cztery Krzysztof Kowalski, z numerem dwanaście Jakub
Panowie, pokryć! Dawid! Wejdź tam w środek i rozejrzyj się! Bo oni będą wszyscy wbiegać! Szóstkę, szóstkę, Stasiek! Uważaj, Filip, tu na wysokiego!
Chodź szeroko, superek!
Szydlik, a pozostali to Paweł Sodolski, Michał Czarneta i Dustin
Ale miałeś teraz granie.
Filip do przodu!
Kolankiewicz. Trenerem drużyny